Chłopaki już jadą, witam widzów. Tutaj Jan Paweł, tam kamieniołom, tutaj droga. No i co? No i zaraz będą kolejne ujęcia.
Nie. Wygląda git.
Siema.
Tutaj do góry? Nie, tutaj przecież jest sufit.
Nie no, fiolki tu źle widzę.
Może od tej strony.
Opowiadać coś o tym?
O.
Dziadu, dać narrację do tego?
Jaką?
No, opowiadać o tym. Aktualnie znajdujemy się w
A tu jest...
parku miniatur w Częstochowie. Na Zawodziu. To było zamknięte w 2018 albo 2017 roku. Zostało otwarte w 2013. To po prostu była klapa.
O!
To była klapa.
Chodź, chodź, chodź.
Zbankrutowali w pizdu.
No coś w tym jest.
Co to jest?
Nie wiem. Idź, o, właśnie, do drugiej wieży.
Dwie wieże?
Co to jest?
O!
Dwie wieże, nie. Dwie. Dwie wieże.
Cięci sito znowu.
Ej, zamykamy tą bramę? Bo lepiej, żeby nam rowery nie zadupczyli.
No, zaraz przypniemy. No i jak na park miniatur przystało, jest tutaj gigantyczny Jan Paweł II, na którego zaraz wejdziemy, więc oglądajcie do końca.
No chyba jakieś mieszkanie żula, wiesz?
Co? Mieszkanie Żula odkryłeś?
Dawaj, dawaj Maciek te rowery tu sobie zamkniemy.
Dobra. Kto chodzi solo? Kto chodzi solo?
Rząd mnie przygód, polecam gościa.
No fajny.
No, ja chyba go oglądałem.
Fajny człowiek. Chodzimy, co? Zacznijmy od tego.
Ale zobacz, jak ładnie.
Ale tutaj jest zimno.
Czekajcie, pójdę latarkę wezmę.
Ale dzisiaj jest zimno. Ja muszę rękawiczki założyć, bo ja nie wytrzymam.
No to daj mi ten telefon.
Czekaj, albo ty na... No, jest włączone to. Obejdź wszystko.
Czekajcie, panowie. Panowie, czekajcie, bo ja wezmę latarkę. Jeśli pozwoli, to tylko lepiej, żeby było coś widoczne.
A to jest takie nowe, nie wiadomo co to miało być.
To miały być kasy początkowo.
No, tutaj kasy powinny być, bo tam jest napis na...
Kasy tu?
Znaczy tutaj nie wiem, jakieś kible, kasy.
No to raczej kibel. No nawet widać, że tu kibel chyba.
No
Ale tak...
No są kafelki. No musi być kibel, nie? Jak jest jakiś szanujący się park miniatur.
Wiesz to, panowie, to były kasy ogółem, ale ten, no, ten park po prostu z tego, że Częstochowa to jest bardzo odwiedzany, ludzie się przejazd i po prostu przestali go odwiedzać.
No i coś ostrości nie. O, dobra. Nie, bo świecisz, Borys, jak świecisz latarką ten i wiesz, to o, znowu ostrość zgubiło.
Światło. Ja mam tą większą latarkę, ale wolę jak ona rzucała. Patrz, tutaj mogę nagrać.
Czekaj.
Tu mamy jeszcze jakieś kontakty, może działają, ale wątpię.
O. Właśnie jak zaświecisz i później na ciemno, to traci tego ostrość. Chodźcie do tego drugiego tam.
Uważajcie na szkło, panowie, proszę.
No tu kible musiały być, bo to jest nawet ta podprowadzona instalacja.
Czy to nie trafi takim
Tam jest to samo, tam nic nie ma ciekawego.
No to idziemy do tego.
drugiego. Nawet zobaczcie, że tu nie capi jakoś bardzo menelem takim.
Nie, tu w ogóle tak, to jest nowe. Aha.
Znaczy to nie jest stare. Macie, to twoje?
Co to?
<laughs>
Playboy?
Dziadu.
Co to?
To twoje.
O.
Babcia widziała się? Co to jest?
Jubilatka. Jubilatka.
Co to jest?
Które?
To! Stój to.
To jest żydowska flaga.
Dziadu.
Czy to jest pentagram?
Tak, pentagram.
Pentagram?
Nie, wiesz, że tutaj sataniści mogli jakieś...
Lucia ZVZ.
Tutaj? Ej, to nie jest
Oha.
Ej, czemu na nagraniu jest tak ciemno?
żydowska flaga. Znaczy flaga, ta gwiazda.
Już pokazuję, proszę zobaczyć.
No.
Patrzcie tutaj na tego, na tamy.
A to jest... A to nie jest żydowskie.
Nie, to jest...
No to jest pięcio, to jest pentagram, chłopie.
Patrzcie, tutaj macie piękne te.
No. A mi się na
Czekaj, to...
Tutaj były jakieś...
pierwszy rzut oka to myślałem, że to jest żydowskie i takie...
Tutaj zlot szatanistów musiał być.
Możliwe, patrzcie tutaj na ściany, przecież...
Pod Janem Pawłem.
Patrzcie tutaj dosłownie... Pokaż, pokaż.
To jest chore.
Tu masz dosłownie jeszcze drewno.
Ale takie... Znaczy to nie jest drewno, tylko to są panele takie plastikowe.
Taki syf taki, nie?
Jakiś szajs.
Ja nie otwieram tego.
O, graffiti, o.
Już pokazuję.
No.
Kurde, bo to ciężkie jest tak.
Ale puste.
I czemu na kamerze jest tak ciemno?
O, a to jest...
Właśnie,
Ej, dziadu, zobacz. Chmiel.
uważajcie na szkło, panowie.
Co?
Chmiel.
Na szkło.
Chmiel?
No. No chmiel.
Patrzcie co.
Tam na dworze są jakieś
Kurde, zrobiłem.
Tylko przekwitnięty.
Daj na chwilę, o.
Masz, to teraz ty nagraj.
Tam są takie, o, beczki jakieś, nie wiem co to jest.
Ej. Daj, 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 ja będę nagrywał przy okazji, ja będę świecił w miejsce, czekaj.
Dobra, to mądre jest akurat. Pomyślałeś.
Ej. To będzie już cały film.
No, to będzie długi film.
Połączyć te dwa? Dwa urbexy za jeden zamach.
Nie, tamten cmentarz to będzie inny film.
Ja tu mam w ogóle... Czekaj, bo mi trochę zimno w bluzie jest.
Pięknie tu jest. Tam byliśmy.
Tutaj można legalnie robić graffiti, czy nie?
Nie, wątpię. Znaczy jest to urbex. Znaczy... Urbex, no na urbexie nie robi się grafik.
Aha.
Oni to jakby przestali w budowie, nie?
No, dokładnie.
Serio?
No zobacz, no to
To nie było...
Nie, nie przestali tego w budowie, po prostu
zakończone.
Przecież to było otwarte.
zbankrutował. Masz.
Otwarte to było przez jakiś czas. Znaczy mi się ręce ogrzały dopiero co, więc...
Wiesz co, ja mogę trzymać, tylko że muszę latarkę
Kur.
Chociaż czekaj, jak teraz założę rękawiczki, to będzie mi ciepło.
przygotować.
Bo ja stosuję taki trik, widzowie.
A to jest taka lodówka. O, zobacz.
Już mi latarka, ja tu chowam właśnie tak.
O, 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 o.
Ej, panowie, to idziemy.
Jak wam zimno w ręce, widzowie, i rękawiczki nic nie dają, To włóżcie sobie do kieszeni spodni ręce i będzie wam ciepło od nóg po prostu.
Ej, załóż tę kominiarę, to możemy się chociaż pokazać zrywać. Kominiarę sobie załóż.
Ale coś odkrył.
Dowalony lifehack, nie?
Dowalony. Dobra, idziemy tam, tam.
Nie, nie, chodźcie tędy. Gdzie odtąd?
Czemu? Co?
Nie, bo zrobimy kółko, obejdziemy to wszystko. Bo tutaj już jest...
Ale to później, to...
Nie, Mirek, właśnie... Mirek.
O. To gdzie?
Idziemy do Jana Pawła, to wszystko fajnie obejdziemy i nagramy. Ja chcę zobaczyć teraz tego, kaplicę Świętego Piotra.
Dobra.
Jaką?
Czyli to była pod tym Watykanem. Ogółem w Watykanie jest ta Bazylika Świętego Piotra.
No.
Ja chcę to zobaczyć, tutaj jest to aktualnie.
Bo to jest park miniatur.
Dobra. Tak, tu masz miniaturowe...
Miniaturowego Jana Pawła masz między innymi.
No. Jakieś 325 razy większy niż ten prawdziwy.
Nie przypomina.
Prawdziwy Jan Paweł był większy tak naprawdę, to jest tylko miniatura.
No to nagrywa to? Tak.
O.
O.
Krosy.
I proszę to, kilka lat temu to nie było zniszczone. Tylko to wandalizm.
No nie,
Poszli coś tam do środka? Zobaczymy.
Wsadzamy petardy do środka?
Nie. Urbex to nie wandalizm.
Żartowałem. A to jest z płyty OSB, serio.
Zobaczmy co w środku. Ej, nie.
to nie jest jakoś
To nie jest solidne. Czekaj, no.
Zaświeć, Maciej.
solidne, w sensie to nie jest jakoś zrobione bardzo tak.
Nie, ale to jest fajnie zrobione, zobaczcie.
Ej, no, ej, to jest fajnie. Takie
Patrzcie, poświecę jeszcze
No
małe te
lepiej.
te dachówki to tak.
dachówki fajnie wyglądają.
Patrz jeszcze na tą kopułę. To jest taka ekspedycja, o. Zobaczmy, co jest w środku. Nie, w środku też nie jest źle.
Nie.
Zobaczmy, co jest w środku.
W środku nic nie ma.
Frugo.
Poświeć tam dalej.
Papierosy.
Tam dalej patrz.
Chesterfield. Tymbark. Chipsy. Kurde se.
Cała tablica Mendelejewa, chodźmy dalej.
<laughs>
Cała.
Ej, co to w ogóle jest? To jest chyba... Sam w sumie to chyba jest z Waszyngtonu, a nie. Waszyngton jest tablica tak. To jest ze wschodu.
Reichstag.
Reichstag? To chyba na Niemczech.
No.
I tu na prawo mamy coś? Chyba. A nie, czy jakiś silnik?
Nie, nie wiem, co to było.
Nie. To. Co to jest?
Nie, szczerze nie wiem.
Czy to było ze styropianu? Czy to jest styropian?
Tak.
Ale nie zostaw.
To chyba jest styropian.
Styropian. Yeah.
I czemu tam są takie skały jakby porobione z tyłu?
To nie wiem, co mnie... Nie wiem, ale to jest na pewno styropian. To wszystko jest styropian. I oczywiście do to.
Styropian na wkręty. Brawo, boss. Brawo, boss.
Dobra, gdzie idziemy? W lewo, w prawo?
No nie wiem, no do tego Jana Pawła musimy się wbić, nie?
No on jest główną atrakcją, ale to jest tak dookoła teraz trzeba obejść.
Ale tak, no w lewo chodźcie. Nie, chodźcie w prawo.
Ty, bo my zeszliśmy tam, trzeba było tam...
Chodź, balony.
O kurde. Jakieś auto podjechało.
No chodź, nie bój się.
Chodźcie. Są zapięte rowery.
Nie było zakazu wstępu, w sobotę normalnie wchodzić, no.
Tam.
Właśnie zakazu wstępu tutaj nie ma.
Ale tam, a patrz tam.
Jesteśmy tutaj legalnie, widzowie.
O, zachód będzie za niedługo.
No, ale nie zrobić.
Zachód słońca.
Nie będzie go. No czekaj. A to ono tam stało?
Tego auta nie było, ono podjechało.
Nie, nie stało. Nie było, nie stało. By nas zobaczył. I stoi jeszcze idealnie na wjeździe.
A on idzie, a ten, gdzie jest ten hop od tego?
Mi się wydaje, że on może siedzieć, bo nie słychać było trzasku drzwi.
Nie było widać kogoś, czy tak to idzie.
Weźmy, nie idźmy tak naokoło, bo to my w ogóle źle idziemy.
No.
Nie, dobrze idziemy. W stronę.
Ale tam powinniśmy iść.
Tutaj macie jakieś miniatury jeszcze.
No tak, w sumie tam, ale tutaj też, bo tutaj jest jakieś jeziorko. Chociaż nie wiem jak to nagrać. Przybliż, zrób tam przybliżenie.
Gdzie?
No tam jest jakieś jeziorko dupne.
Tu?
No to jest jakieś jeziorko małe. Widzisz?
No ale tutaj wody nawet nie ma.
Podejdź. Podejdźmy, zobaczmy i tak, co nam mogą tutaj zrobić. No nic, no po prostu sobie odwiedzamy dzieciaki.
Tu jest to jezioro. Tutaj Jan Paweł. O. Tam są jakieś domy. Też opuszczone. Jesteśmy tutaj legalnie, nie? Dzieciaki, co nam mogą zrobić? Dzieci siedzą przed komputerami, grają, jest źle.
Proszę proszę. Mogę? Mogę?
Dzieci zwiedzają urbexy, jest kurwa źle.
Zobaczmy tak, tu mamy jeszcze kilka fajnych.
A weźmy to, obejdźmy i chodźmy tam do roweru.
I tam mamy bardzo, bardzo ciekawe.
No.
W sumie sam nie wiem, co to jest. To wygląda jak jakieś latarnie z GTA 5.
Chodź do bunkru, chodź, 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 chodź.
Idziemy z chłopakami. Jak to wygląda pięknie.
No to jest chmiel tego.
Proszę zobaczyć, tutaj mamy... Co to jest?
Tak wygląda.
Ale to jak wygląda.
Chodź, chodź, Maciek, chodź, Maciek.
No.
Masz.
Mógłbyś trząść bardziej tym telefonem?
Tak?
Żeby był bardziej stabilny obraz.
Chodź, Maciek.
Co to jest za bunkier III Rzeszy?
Nie wiem, ale wygląda fajnie.
Czy to jest bunkier III Rzeszy?
Nie.
Skąd zgadłeś? Czekajcie, ja wejdę pierwszy, bo ja z latarką.
Czy to jest bunkier III Rzeszy?
Łódku tu.
Ja wchodzę pierwszy, panowie, słuchajcie, bo mam to.
Ej, ej, to tam ej, to jest tunel, on tam idzie.
Nie wiem, czy... Idziemy, zapraszam.
Kurwa, co tu tak jebie?
To nie jest w ogóle bezpieczne.
A mama wie? A mama wie?
A mama? A mama?
Wątpię, że jest bezpiecznie.
Idź, idź, idź.
To jest miniatura katakumb paryskich.
Już widać światło, chłopie.
Nie, to są tak, dokładnie, są katakumby. Powinny być czaszki twoje.
Powinny być.
Ale już widać światełko w tym tunelu.
No, ja jestem tym takim no. Zapraszam.
Tutaj wychodzimy, mamy domki letniskowe, które kiedyś służyły do
To mi kurwa atrakcja.
No.
No, największą atrakcją to jest Jan Paweł. Stąd widać tam to obserwatorium z GTA 5.
Właśnie.
No to...
Z GTA 2137.
Tu chodźmy, zobaczmy te domki. Wchodzimy do nich? Wbijamy?
No, a jak?
A ja? O, wytnij, wytnij, wytnij. Gówno.
Nie, ale kiedyś to był fajny pomysł, teraz to jest wspólnie. Bo ty wychodziłeś i
Tutaj mieli mieszkać ludzie w tym?
Tak, dokładnie, to miał być dom.
W tym czymś?
Najprawdopodobniej, tak słyszałem o innych youtuberów, miało być to domki letniskowe.
Chodźmy, może tam da się na górę wejść.
Nie, nie da.
W internecie nikt nie kłamie, więc to miał być domek letniskowy. Ej, tu płot jest, chłopie. Co, ten? Wygląda jak miejsce zbrodni.
O, no jest drobny. A, schody miały być. Takie. Nie, tu ewidentnie jakiś bezdomny chłopie. No zobacz, jak to nie, chodź tu. Chodź. A tu śmierdzi, nie?
No, takim żuliksem.
No właśnie nie, chłopie.
Ale zobacz, tutaj siatka jest normalnie, tutaj płot był.
No tak, kurwa.
Co? Gdzie?
No? Cicho.
Co?
Cicho. No stój!
No, ludzi słychać.
Idziemy?
Idziemy.
Idziemy.
Ale chodźmy do roweru.
Nie, ale na może.
Tutaj kamieniołom jest.
Jeden z większych kamieniowych w Częstochowie. No, wysokość na oko.
No popowiedz o historię, o tym kamieniołomie, jak to twój tata tutaj biegał sobie.
Ej, ej, spokojnie, spokojnie.
No
No ty, no to jest starsze niż to ma. O, Bazylika Świętego Piotra, to chciałem zobaczyć. Tutaj?
To coś chciałeś zobaczyć?
Tak, Bazylika Świętego Piotra.
Ale atrakcja, nie?
Nie, była, dokładnie, była.
było.
To była, widzowie.
Była. To jest drewno ogółem.
Chodźmy do naszego...
To jest słowo klucz, że to była.
Klucz. Tu były dwa takie, można zobaczyć tutaj jeszcze takie odciętego. Dwa były takie, no jak tutaj,
No, w Watykanie coś takiego jest.
no Watykanie jakieś za duże.
Ej.
Jest coś po tym.
Ej, solidne to jest.
Wątpię, zaraz pęknie.
I tak noga ci wpada nagle.
Ktoś tam był. Ja kogoś słyszałem. Czy to Pennywise?
Nie, są tam ludzi, widzę.
O nie!
No coś tego nie.
Czy to Freddy Fazbear?
Tam masz ludzi, tam widać.
Gdzie?
Pod kamieniem.
Nie, ale to już jest wykonane z gipsu. Niektóre te...
Karton gips? Też tak myślę. I teraz powoli będziemy przechodzić do głównej atrakcji, czyli do Jana Pawła.
Tak jest, widzowie, więc oglądajcie i subskrybujcie, bo subskrypcja jest za darmo. Teraz czas na sponsora odcinka, czyli tego pana tutaj. To jest sponsor,
Ej, a co zaproponował wycieczkę?
O! O!
No właśnie.
O! Odblokuj mi telefon, włącz nagrywanie, bo ja też będę.
Co, ja?
No, weź kliknij.
no konkurencja.
No tak? Konkurent.
Idziemy do Jana Pawła. Tak, park miniatur. A jest jakieś
Park miniatur.
Miniatura.
325 razy większy niż ten prawdziwy. No, jesteśmy w parku miniatur w Częstochowie.
Nie, około ma 7.
Idziemy do Jana Pawła.
Jesteśmy na zawodziu.
Jakiś tubylec, tubylec.
Jakiś cwel. <laughs> Kolejna miniatura.
Ja nie wiem jak zbytnio.
Dobra, twoim najlepiej, twoim. O,
A raczej to, co z niej zostało.
Tak, tu? Tu?
no tak, żeby nie było tak, tak.
Tak? Czekaj.
Syf. Tyle, co mogę powiedzieć.
Dobra, jak jest tak?
Tak, no tak po prostu.
Pozują do zdjęcia chłopaki.
Tam ludzi słychać, tak mówiłem.
W rosyjskiej czapce. To jest drugi Melstroj. <laughs>
Chodźcie szybciej, bo ludzie. Jeśli byście nie dali rady wejść
Siemanu. Jesteśmy niedaleko, w sumie już praktycznie
Taki kamieniołom.
od Janem Pawłem. Jeszcze czeka nas jeszcze dwie.
pod Janem Pawłem, statuą Jana Pawła II w
Statua.
Czekają nas.
Częstochowie.
Cicho.
Chyba wolności.
Ej. Czekają nas jeszcze dwie atrakcje, czyli park. Taki jakby po prostu. No.
Dobra, widzimy się już tam na samej górze, bo
Jo, ale to wygląda.
No.
tutaj drugi youtuber, jakiś Melstroj,
Tutaj mamy ogółem plac zabaw.
No. Ja też mam rosyjską czapkę, o.
cały czas po ukraińsku przeklina, ja nie wiem, on jest na coś uczulony.
Bela.
Tutaj mamy aktualnie, będziemy jeszcze wieść plac zabaw dla dzieci, które już nie funkcjonują 12 lat.
Panie Jany Pawle, gdzie pan jest?
A tam nie Jan Paweł. I tu kiedyś był, patrzcie, tu kiedyś stał plac zabaw dla dzieci.
Gdzie jest Janek?
Teraz go nie ma, bo okradli.
Ukradli.
No.
Ukradli.
Chodźcie za mną.
Gówniarze.
Jasną górę zobaczmy.
O właśnie.
Jasna góra.
Do Jasnej Góry aktualnie stąd mamy około 5 km.
Czekaj.
No, witaj się biegnie, chodź tędy.
O. Proszę bardzo. O.
Ktoś tu w Air Force'ach szedł, w Air Force'ach.
Nawet mamy ślady. Pięknie tu jest. Tam jest Jan Paweł, tutaj mamy Maciusia.
Ślady.
Jan Paweł. Jan Paweł.
No.
No, idziemy do niego i wchodzimy na górę.
Ej, nie ma tego placu.
Którego?
Nie ma placu. O, piaskownica tu była, ale co zrobili? Ukradli. Piasek.
Mafia piaskowa przyjechała i ukradła.
Zabrali. No.
Tu jest wielki budynek, ale wątpię, że coś ciekawego jest.
Takie budynki jak na westernie jakimś.
Tu był plac zabaw, ale go ogólnie rozkradli. To będzie na długim filmie na naszym kanale.
Tak, tu był plac zabaw działający, nawet 4 lata temu jeszcze tutaj był.
O całym tym miejscu, o całym tym parku miniatur.
W 2021 roku jeszcze tu był ten plac zabaw, czyli jeszcze jak był COVID.
Co?
Samochód tu jest, jo.
Serio?
Samo?
No samochód.
Ej, no ktoś tu przyjechał.
Zobacz. Idziemy zobaczyć. Jak to wygląda.
Musimy schować kamerę, widzowie.
Idziemy zrobić to pod Janem Paweł.
No.
Ktoś tu przyjechał.
O, to chyba wyjechał. No widzisz tych chińczyków.
A, bo tutaj jest droga.
No. Wow, ale jak to wygląda ładnie.
A, już odjeżdżają.
Idziemy, idziemy, idziemy.
Już odjeżdżają.
A kto odjeżdża? A, no właśnie, bo ogólnie to jacyś ludzie. O, a to są naklejki, jak chcesz, to sobie weź.
No.
I aktualnie
O, tory kolejowe, zobacz.
Mhm.
jesteśmy pod główną atrakcją, czyli Janem Pawłem II.
Drewniane. Ej, on mały jest. Ja myślałem, że on jest o wiele większy.
Wiesz co, on jest wysoki, tylko się wydaje.
No jak tam wejdziesz na samą górę, to się przekonasz.
To panowie, teraz
No stań tyłem, stań tyłem pod nim, żeby skalę zobaczyli.
zrób to zdjęcie. Patrzcie na to. My mamy około 1,70 m. Dwa? To to ma duży jest.
Dokładnie, on jest duży.
Jesteśmy już pod nim, od drugiej strony.
Ciężko się wchodzi i nagrywa.
Drzwi ukradzione.
Siema panowie.
Ech.
Aha, to jest okej, tu jest druga część.
Uważaj, bo może to się zarwać w każdej chwili.
Nie no, chyba.
Michał plus Patryk. Znamy ich.
Tak.
Znamy ich.
Dobra.
Jak nas oglądają, to...
Pozdro.
Ta.
Pozdro panowie. Ej, ale naprawdę uważajcie panowie, to jest niebezpiecznie.
Wow.
Ja mam latarkę, to coś poświecę.
Dobra.
No a tu kratownica jest.
Ej, ja myślałem, że tu będzie syf ogólnie, ale...
Ej, wchodźcie wyżej, kurw, a nie wszyscy na jednej.
Garaż.
Grasz?
Garaż.
Ej, to kurwa co? Mi jak się, bo ja chcę wejść, tylko ja się boję, że to się zarwie.
Nie, spokojnie. O!
Ogólnie to prześwituje ten papież. Nie wiem, z czego on jest zrobiony.
Karton gift.
Karton.
Czekaj, czekaj, nie w tym samym miejscu, to jest... I mogę... Dobra, no i coś. W razie czego przeżyjemy.
W razie czego...
Mogę wejść, Maciek? Suń się.
Ej, nie mam jak zbytnio tu wejść.
Mogę wejść, Maciek?
Czekaj, ja wchodzę.
Co?
Ja mam jedną rękę dosłownie, bo muszę nagrywać drugą.
Widzicie, widzowie, jakie poświęcenie?
Dobra.
No.
Ty!
Poświęcenie.
2 złote znalazłem, ale ty.
Dobra, poświęcenie jednak się przydało do tego.
Ej, zobacz.
Jak 2 złote znalazłem?
No normalnie 2 złote. Czekaj, bo...
Pamiętajcie, to wszystko jest spawane, Mirek, ty wchodzisz już wyżej.
To niech Maciek wchodzi.
Mogę ja tak zrobić.
Wchodź, wchodź.
Ja wchodzę pierwszy, widzowie.
Normalnie ktoś 2 złote zostawił.
To ma ponad 10 lat w nożyczku.
Tak, weź mnie nagrywaj teraz.
Kurde, ja się boję, że ci upuszczę telefon.
A.
Czemu to ostrości nie łapie?
Mój łapie cały czas.
To jak już ktoś pokaże gębę, to w dupę. Jak to na przykład...
Tutaj ręka idzie, jedna. Tutaj druga.
Chyba Lex, jak puma.
Ej, gdzie tutaj? Czekaj, tu wyżej już się nie da wejść?
Chodź wyżej, Maciek.
No weź się odsuń.
Da się, ja ci wejdę.
Odsuń się.
Tylko suńcie się, no!
Dziadu. Weź się, odsuń się trochę.
No, suń ta się tam.
No.
Człowiek też chce wejść.
Wiem. Dobra.
Bo tam wyżej jeszcze niby da się.
Stop.
Ja tam też wejdę. Tylko... O, co to jest? Co to jest? Jak można w papieżu takie coś namalować?
Dobra.
Panowie, uwaga. Też już wchodzę. Ej, do głowy mu wchodzimy?
Ble.
No siema.
Ej, dziadu.
Dziadu.
Co? Pitbull.
Suwacie się, bo ja chcę wejść.
Ja się ukurzyłem, bo tu jest jakiś ten. Hif. <laughs> Ale nie, no musimy tam wyjrzeć przez to, co nie?
Stoi, stoi, działa.
No się da.
Kurwa.
Właśnie widziałem, że wyglądali ludzie przez to.
Ale no, ale to oni ktoś to, ten, ktoś to tam, wiesz, jakby...
Gdzie oni wyglądali? Załatał.
Maciek, przejdź na drugą stronę.
Tak.
Bo tu była dziura taka duża gdzieś.
Ona duża, ona większa była. Nagrywasz? To lepiej wyłącz.
No, cały czas. Czemu?
Trzeba poszerzyć dziurę.
Co?
<laughs> Nie, nic.
Nie, wyjrzyjcie głowy, wy tego dacie radę.
Tu jest dziura niby.
Hej, ale jak spojrzysz w dół, to nie jest nisko wcale.
No nie.
No bo jak wejdziesz na drzewo, to z drzewa się wydaje wyżej niż jak stoisz pod drzewem.
Dobra, to kto wchodzi, no panowie?
Zawsze tak jest, że jak wejdziesz.
No to wchodzicie czy co?
No.
No bo ja chcę to zajrzeć przez tego.
No tak. Ja też chcę wyjrzeć, czekaj.
Gdzie wchodzisz?
Ja na to bym nie weszedł, tu już bym nie weszedł.
Gdzie?
Tutaj to już bym nie weszedł, to już bym się bał, tu.
Gdzie?
Tutaj?
Ja się teraz boję.
Tam do głowy? A tam dalej coś jest? Nie, tam dalej już nic nie ma.
A właśnie, a po co ta drabina tu jest?
Nie wiem, może do konserwacji czegoś.
No, w sensie ta drabina po prostu to jest kratownica, nie? Ona trzyma to całe.
Wysoko, jest wysoko. Nie powiem, że nie, mam lęk wysokości.
No. Czekaj, bo mi spodnie się tak zawinęły niewygodnie.
No, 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 no.
Kurwi.
No, no, no.
Nie wiem, w którą stronę właśnie mam wyjrzeć, wiesz. I nie wiem jak...
Bo tu jest dziura, czy to jest szyba?
A! Które?
No to ta dziura nad tobą.
Ja wolę telefon i portfel komuś dać.
Ja wolę trzymać to w kieszeni.
Po co?
No bo mi to wypadnie.
Zapięte.
Aha, no to daj.
Serio?
Znaczy, jak mam ci wypaść z kieszeni?
Właśnie nie wiem, ale bo muszę tak, wiesz, nogę dać wyżej, nie? Na pewno. Na pewno.
Także nie czuję się tu komfortowo i nie polecam.
Znaczy wiem jak tu w sumie.
No możesz pokazać jest.
O kurde. Daj to, daj to, ja to nagram.
Maciek, może chcesz mi pokazać.
O, włączyłem.
Czekaj.
Uff.
Ej, nie mogę. Jakby...
Jo, ale mi nogi się trzęsą.
Ostrości coś ci nie... O.
Ej, daj go, żeby ci otworzył.
Jeśli jak go puścisz, to cię znajdę.
<laughs> Dobra, to masz już go.
Ach.
Trzymasz?
Trzymam.
Pokaż mnie, Maciuś.
<laughs> Co?
Zobacz sobie.
Pokaż.
O kurde. Ej, ja sobie kurtkę zaraz niszczę, nie?
Pitbulla?
No.
Zniszczyłeś?
Nie, chyba nie.
Chyba.
Chyba to wiesz co.
No chyba to wiadomo.
20 minut?
Gdzie nie?
Tutaj?
O.
Tu? Nie, do cmentarza. Tutaj plus cmentarz, godzina.
Ponad.
Ponad godzina. Bo jeszcze z cmentarzem, nagrywanie cmentarza.
O.
No.
Te rękawiczki, kurwa. Gdzie to nie dam? A no tak, do środka.
Papież. Tutaj jest taka ścieżka.
Co?
Nic. Tam już schodzi Melstroj.
Coś?
Ta.
No.
Jak ty chcesz stąd zejść? Przecież się zabijesz.
Po rosyjsku.
A! Co za biznes? Co za biznes, suka.
Kurwa!
O, lawina poszła.
Ty.
Co? Lawina. <laughs>
Kurwa, telefon.
A teraz tak telefonem.
Właśnie telefon mi prawie wypadł. Ja nie wiem, czy mi nie przed tym mógł plecak nie jest mokry.
Patrzcie, jaki cwaniak.
Cwaniak? Czemu cwaniak? Kurwa, cwaniak.
No.
Ej, pchnąć go tak, Maćka?
Nie widać ci mordy, nie stresuj się.
Ale to nie o to chodzi, chłopie. Ja przynajmniej mam taką mordę, że nie jest ten. Wstyd pokazywać.
Dobra, weź już. Co mówiłeś?
Mówię to na YouTube'a.
Nie, na Pornhuba, wiesz. Ta górka jest wyższa niż papież ogólnie, ona jest stroma, nie?
Ej!
Bardzo. Jak bardzo? No, bardzo po prostu. Ona była usypana chyba, nie?
O! O, jednak bezpiecznie.
Lodówka. Oferujemy więcej niż inni. Ktoś tu powiedział o naszym kanale. Oferujemy więcej niż inni.
Co?
Ktoś tu powiedział o naszym kanale.
Co? Gówno.